Co, Karmelek? Pogoda brzydka. O, nie mam klucza. Może zrobię jakiegoś lejwika. Posprzątam troszeczkę w garażu. Mam bałagan straszny, tylko zapomniałem klucza. Karmele ze mną będzie sprzątał. Pogoda brzydka, to posprzątamy coś. Miałem iść na wykrywacz, znaczy inne były jeszcze plany. Ale koza plany zjadła. Oj, oj, bałagan. To chyba będzie ciemno. O, witam, widzę, że ktoś już zajrzał. U mnie pogoda kiepska, pada deszcz, ale chyba porozwalany. Cały tydzień miałem dużo roboty i tak wszystko rzucane, rzucane. Tylko nie wiem, gdzie sobie ustawić telefon, żeby to było cokolwiek widoczne. Nie wiem, od czego zacząć taki bałagan. Kurde, silniki od kosiarek. Kosy. Nowy silnik, a zatarty. Dosłownie robiłem wymianę tu klientowi. Się nie opłacało w sumie kupywać bebechów. Następny silnik. No nie, no pierwsze chyba muszę szafkę ogarnąć jakoś. Pozabierać te graty z szafki. A dzisiaj miałem fajne plany. Dzisiaj byłem zaproszony na plan filmowy, że tak powiem. Plan filmowy do nowego odcinka. Do odcinka nowego na kanale Master Mruwa, ale niestety pogoda się skiepściła.
<laughs> I nie. Pojechałem, wszystko zostało odwołane. Muszę coś pomyśleć, gdzieś zrobić jakiś uchwyt, tak żeby było widać, co ja tu robię. Tak. Może to najlepszy plan to spróbować poukładać, posortować to, co się da. Posortować, co się da. Oj, oj, oj. Co szuflada, to gorzej. Pieniczki. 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 Bezpieczniki. Masakra. O. Naboje do wiatrówki, ja ich szukałem ostatnio. Chciałem sobie postrzelać. Tak to wygląda. Taki bałagan. Jak to można doprowadzić do takiego stanu? O, tutaj coś piszecie. No witam, witam, Sławomir. W Gdyni też. No u mnie dzisiaj zaczęło gdzieś o 2 w nocy burza. Zaczęło się błyskać, łyskać i... No zdrówka, zdrówka. Kurczę, taki nick, że ciężko przeczytać. A jeszcze ja mam słaby wzrok, to w telefonie jest ciężko ogarnąć. I tak mówię, miałem plany były takie, że udam się do kolegi, który prowadzi kanał taki samoobronie. Mieliśmy coś wspólnie nagrać, miałem być workiem treningowym. A później miałem pójść sobie na wykrywacz, ale no niestety. Pogoda brzydka, pada. Chociaż jak popada sobie, to później będzie się lepiej kopało. Blokady do rozrządu. Alfa Romeo, gdzie to położymy na dole? Na razie. Co to za pudełko? A to miernik. No to tutaj.
Tu. Tutaj. No, dziękuję za dzwoneczek. No to sprzątanie tak w międzyczasie, bo jak tylko się pogoda zmieni, to chyba pójdę w teren, bo cały tydzień to tylko tak po godzince, półtora gdzieś tam wyskakiwałem. Niedługo. Ale widzę, tu mi tak sporo narzędzi brakuje, albo są po innych szufladach podskładane. Ej, kurczę, nie ma gdzie rąk włożyć. Tak, dobra, tutaj mamy jeszcze narzędzia. Jest i mamy schodka. To nas tutaj. Aby tylko tutaj zrobić miejsce. Miejsce, powiedzmy. Jakieś śrubokręty. Tak, i co z tego, że narzędzi jest dużo, jak one wszystkie... O, tutaj mam bardzo fajny klucz. O, taki kluczyk to gdzieś z 1500 kosztuje. On jest z tej stali takiej, która powiedzmy nie przewodzi. Taki no, specjalny stop, który nie przewodzi iskry żadnej, tam nie wywołuje żadnych iskier przy pracach, przy gazie i tak dalej. Amerykaniec. Kiedyś tak z ciekawości i są bardzo drogie te klucze. Oj, pistolet. Klucz udarowy na ziemi. Na razie go tu położymy. Na razie miarkę. Ktoś nie ma za co powiesić miarki.
O, dobrze, to klucz. Klucz przełożymy tutaj. Takie. Dobra, trzecia krótka. A gdzie są wszystkie długie przedłużki? Czwarta krótka. Gdzie jest reszta? Ale wiecie co, muszę takie sobie kupić pianki tutaj, w szuflady pianki i powiedzmy na te klucze powycinać, tak żeby mogły być w piankach powkładane, ale to chyba wtedy mi zabraknie szuflad, żeby to powkładać. O, to jest krótka. Jest krótka. To niepotrzebne. O, coś wam pokażę fajnego. Fajne szczypce, zobaczcie. Gdzieś jak jest ciężko wsadzić, one są w podwójnym miejscu łamane. Gdzieś mam jeszcze jedne takie, bo w komplecie było 3 sztuki, ale jedne kiedyś jak na warsztacie pracowałem, to temu szefowi w prezencie podarowałem, bo powiem wam, jak na przykład wyciągnąć świecę, gdzieś jak nie chce wyjść, jak nie ma gumeczki na kluczu, to te szczypce elegancko się mieściły w takie właśnie cienkie otwory, jak powiedzmy świeca, albo gdzieś coś wyciągnąć. Były takie na prosto też i takie z zakończeniem jak kombinerki, nie? I one się gdzieś zaraz znajdą. Gdzie je położymy? Te szczypce tu. Na razie może tam coś powiesimy. Niech wiszą tam. Te zresztą też. A to po co tutaj są te bezpieczniki? Oho. To jeszcze dodatkowo coś spada czasu do czasu samo. No jest, no, bałagan taki, że normalnie nie ma czasu. Tam jeszcze klucze, wszystko leży. Przesunąć, to będzie więcej miejsca. O, strzykawka. Strzykawka też.
Szuflady, a później będziemy to układać. Następne. Co tutaj jest? Kombinerki. Kombinerki, jakieś wiertło. I to tak, jak się gdzieś jedzie coś robić, to tylko się dorzuca do skrzynki, albo jak idę gdzieś coś robić, a później w szafce brakuje narzędzi. Śrubokrętów. O, szukałem tego ostatnio. Wszystko się znachodzi. Wszystko się znachodzi. Co wy tu piszecie? O kurczę, bo ja do tyłu z czatem. Elo, elo, zdrówka. No nic, ja się zaraz odezwę, muszę oddzwonić. Widzę, że ktoś tu do mnie dobija. A za chwilę odpalę jeszcze raz live'a, bo widzę, że chyba mam ważny telefon.